Siema, ja jestem Wipsek i zapraszam Was do oglądania. Także jak już możecie zobaczyć, dzisiaj będziemy grać Shelly na Showdownie, na trybie solo. Tak będzie się lepiej grało. Także ja już nie przedłużam, przejdźmy do gry. Muszę Was bardzo w tym nagraniu przeprosić za głos, ponieważ no nie wyszedł najlepiej, przez to, że zatkałem mikrofon w telefonie i po prostu ten głos jest słaby, ale możecie się wsłuchać w muzykę i no i tyle.
Dobrze, także już jesteśmy na arenie. Tutaj jest Shelly i Dobrze, tutaj już za nią biegnie. Oj, i umarła bardzo niestety.
Miłego oglądania.
Dobrze, także
Możemy sobie na luzaku wziąć teraz te skrzynki. Dobra.
No, tutaj jest jakaś inna Szelka. Naładowaliśmy sobie ulta, także ten coś. Tak, grzyby lecznicze są według mnie straszne.
Szczególnie jak na przykład, wiecie, jest jakaś taka walka już na małej strefie, a nagle ktoś dostaje tego grzyba leczniczego, to jest... No ale cóż, obiliśmy trochę tego Barleya, co nam pozwoliło trochę podładować ulta. Oni się chyba teamują, dlatego poczekam sobie, aż będę miał ulta. No i tutaj niech tutaj podejdą, ja się nimi zajmę. Dobrze, mamy ulta, także nie będzie żadnego problemu. Tam może być ktoś. Albo i nie. Aha, lol. Hej, takie podwójne leczenie.
Muszę ostrożnie iść do przodu, żeby nie wejść w minę. Muszę coś zrobić, bo widzę smutną minę.
Wow.
Kolejnych kolegów
No dobra, dobra. Atakujemy, atakujemy, atakujemy. Kurde, przez tego nie zawsze atakujemy.
Chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę
No i dobrze, pierwsze miejsce. Udało się bardzo fajnie. Także ja nie przedłużam, zapraszam Was do kolejnej gierki.
Znowu jestem sam, chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz skarbie, co jest nie tak.
Ja dzwonię, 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 nie chcesz odebrać. Skarbie, pobieram Tindera, bo jestem sam. Wciąż patrzę przed siebie, za plecami czekam głupi ja. Dzwonię, piszę, a ty mnie olewasz. Znowu załamany, patrzę na twe śliczne zdjęcia. Razem ze mną
Nie widzę, więc no nie ma. Spróbujemy sobie podładować ultimate'a, nie? Ulta, inaczej, jakby ktoś nie skumał. Dobrze, także podejdźmy sobie. O, Karla. Spróbujemy podejść do niego.
Co ma na serce i te głupie emotki.
No ale coś tak nie idzie żwawo to, ale dobra. Już mamy prawie ulta, więc i tak jest fajnie. Gdybym miał ulta, to ten Barley już tutaj by nie żył, ale coś się odwlecze, to nie uciecze. No już mnie chciał tam rozwalać, ale coś mu nie wyszło. <laughs> O, ten Karl zginął. Czwarte miejsce mamy na razie i... Aj! No i Spike nas zabił, no niestety. Ale przejdźmy jeszcze do trzeciej, ostatniej już gierki. Jeszcze stwierdziłem, że tak między tymi arenami otworzę na przykład, niech będzie 3 skrzynki, tak żeby było parzyście 40. Raczej nic nie wypadnie. No, liczę na Rosa oczywiście, a no ale cóż, my się widzimy już na kolejnej. Także jestem już na kolejnej arenie. Tu jest ból. Ja nie wiem, czy on mnie tak bejtuje, czy to on tak... Ale dobra. O, okej, on chyba oddaje, albo się tak bawi. Głupio. Ale cóż, on chyba sobie chce zebrać tam te skrzynki, no ale cóż.
Chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak.
No, co zrobimy?
Znowu czekam na ten głupi dźwięk Messengera. Znowu jestem sam, chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak. Ja dzwonię, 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 nie chcesz odebrać. Mówi, że to przyjaźń, czuję, że to więcej. Połykam następną tabletkę, krwawi mi serce. Ej, nie chcę już tego czuć więcej. Nie chcę już tego czuć więcej. Wyrażam uczucia w muzie i nie zaprzeczysz tego, mała. Kiedy wyjdziemy znów, kiedy będzie moja nowa szansa. Znowu jak jakiś debil, nie umiałem zagadać. Znowu zepsułem, stracona kolejna szansa. Znowu zepsułem, stracona kolejna szansa. Muszę ostrożnie iść do przodu, żeby nie wejść w minę. Muszę coś zrobić, bo widzę twoją smutną minę. Kolejnych kolegów minę, powiem się ma jak tam życie. Spoko, ja zarabiam po to, żeby kupić wam jestem sam. Chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak.
Ale chcę zostawić na tego Colta.
Znowu jestem sam, chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać.
Sprawdziło. Został El Primo, Daryl i Shelly, która ma 8, oni mają po 3, także no myślę, że tutaj no nie ma co.
Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak. Dzwonię, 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 nie chcesz odebrać.
Skarbie, pobieram Tindera, bo jestem sam. Wciąż patrzę przed siebie, za plecami czekam głupi ja. Dzwonię, piszę, a ty mnie olewasz. Znowu załamany,
Mamy kolejne pierwsze miejsce.